A ja próbuję dotrzeć do jednego gościa. I chyba mu się spodobała.
Motherfucker.
A dla pani?
Co do cholery.
Mogę się z wami zabrać do Warszawy?
Jasne. Na pacę? No i się rozpadało, co?
Tą pracę. Mhm. Widuję dni na przerwach. Mógłbym podpytać kierownika?
O.
Chętnie ci pomogę. Choćby tylko po to, żeby zobaczyć ten uśmiechnięty buziek raz jeszcze.
Stop it. Get some help.
Strażnik patrzył w naszą stronę.
Czy po prostu chciałaś być bliżej?
To się okaże.
Jakiś narwaniec.
Ewa, obserwuj.
Dzień dobry.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But you
Hej! Co ty robisz? Zaczekaj! Cholera!